W miniony weekend Kościerzyna stała się centrum wyjątkowych atrakcji z okazji Dnia Dziecka. W sobotę w Ogródku Jordanowskim dzieci korzystały z darmowych dmuchańców, waty cukrowej, popcornu oraz ogromnych baniek mydlanych. Wielkim hitem było jak zawsze Święto Kolorów, które dodało imprezie wyjątkowego uroku i mnóstwo radości.
Cztery, trzy, dwa, góra! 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 Góra!
Kolejnym dniem świętowania była niedziela, która upłynęła pod znakiem Kolejowego Dnia Dziecka, które odbyło się w Muzeum Kolejnictwa w Kościerzynie.
Wspaniała impreza, najważniejsze, że pogoda dopisuje. Myślę, że przez cały dzień przewinie się tutaj około trzech czterech tysięcy osób, z czego się ogromnie cieszymy, bo to też ogromna promocja tego miejsca. A wśród atrakcji to przede wszystkim kolej Lilipucia, drezyna, animatorzy z darmową watą cukrową, tatuaże, megabańki, dmuchańce, również food truck. Także jest tego naprawdę wszystkiego bardzo, bardzo dużo.
Jednym z partnerów Kolejowego Dnia Dziecka było Centrum Integracji Społecznej w Kościerzynie.
Przy okazji organizacji imprez tego typu my jako centrum włączamy się, prowadząc warsztaty plastyczne i używając do tego produktów, rzeczy z recyklingu. Więc dzisiaj można zrobić skaczące żabki, można ozdobić puszki, czy też zrobić sobie zakładkę do książki.
Dzięki sprzyjającej pogodzie wydarzenia przyciągnęły tłumy mieszkańców i turystów, którzy spędzili czas pełen uśmiechu i wspaniałych wspomnień.